TuŁódźTuSport, rozmowa tygodnia. Dzisiaj w Kołspocie przy Zachodniej siedemdziesiąt gościmy Jakuba Kraskę. Teraz uwaga, będę przedstawiał. Jakub Kraska, pływak, srebrny i brązowy medalista młodzieżowych Igrzysk Olimpijskich w Buenos Aires, wicemistrz świata juniorów i multimedalista Mistrzostw Europy juniorów. W dwa tysiące osiemnastym roku to już tutaj były te seniorskie zawody. Tak. Brązowy medal Mistrzostw Europy Seniorów w Glasgow, w dwa tysiące dziewiętnastym srebrny medal Mistrzostw Europy Seniorów w sztafecie cztery razy pięćdziesiąt. Tamten poprzedni medal, pierwszy seniorów, był w sztafecie cztery razy sto. Oba te medale Mistrzostw Europy w Glasgow. Lat dziewiętnaście, niecałe dwadzieścia. Uh, to kiedy przeprowadzka do Glasgow? Bo to szczęśliwe miasto dla Ciebie.
Aj, przeprowadzka raczej nigdy, ale to prawda, bardzo szczęśliwe dla mnie miasto. Zawsze je bardzo miło wspominam, jak tylko usłyszałem, e, że mamy Mistrzostwa Europy te zimowe teraz, co były w grudniu w Glasgow, to już miałem takie przeczucie, oho, będzie dobrze. Już troszkę stres zszedł, już mówię, będzie dobrze. No i się nie myliłem, pojechaliśmy tam, zdobyliśmy medal w sztafecie cztery razy pięćdziesiąt, ja poprawiałem swoje rekordy życiowe, więc jak najbardziej na plus zawody.
Zaczniemy sobie ten wywiad od początków Twoich, no bo skądś to zamiłowanie do, do pływania się wzięło? To było tak, że od początku byłeś tak sfokusowany, chcę zostać pływakiem i, i tylko na tym się skupiałeś?
E, raczej nie, tak wracając naprawdę daleko, e, no to jak byłem naprawdę takim małym dzieckiem, takim powiedzmy e, sześć siedem lat, no to mogę szczerze powiedzieć, że nienawidziłem w ogóle wody.
Mhm.
Nie umiałem pływać, e, jak mama mi zanurzyła głowę, nie wiem, byliśmy gdzieś nad jeziorem, to tam popluskać się przy brzegu, wszystko dobrze, ale jak mama mnie zanurzyła czy coś, to płacz, ryk, bałem się wody i nie mogłem po prostu jej znieść.
No, niespodziewana odpowiedź.
Tak. <laughs> E, zaczęło się od tego, że chciałem jeździć na kolonie z kolegami i rodzice powiedzieli, że jak chcę jeździć na obozy, to muszę umieć pływać.
Mhm.
No i wysłali mnie na lekcję pływania. Oczywiście jadąc na basen zawsze płakałem, bo tak bardzo tam nie chciałem jechać.
Mhm.
No i tak się zaczęła ta przygoda. Jakoś tak powoli zaczynałem lubić ten sport, to pływanie. Potem poszedłem, bo zaczynałem w Łodzi, potem poszedłem do Konstantynowa Łódzkiego na takie lekcje prywatne doskonalenia pływania. Tam jeden z trenerów powiedział, że widzi we mnie jakąś tak, że tak powiem, smykałkę do tego i żebym spróbował w uczniowskim klubie sportowym. No i jak zacząłem, tak trenowałem tam do siedemnastego roku życia. Zdobywałem dla tego klubu medale Mistrzostw Europy Juniorów, biłem rekordy Polski, no i potem nastała nowa era A Z S-u. No i odszedłem od nich wraz z trenerem i poszliśmy do A Z S-u, ale rozstaliśmy się z Konstantynowem w bardzo pozytywnych relacjach. Jestem im bardzo wdzięczny i zawsze będę ich bardzo miło wspominał.
No to taka dynamiczna na razie to twoja kariera od małego chłopca do no, młodego dorosłego, jeśli mogę tak powiedzieć.
O.
Bo cały czas jesteś młody i tutaj pojawia się zawsze kwestia tych wyrzeczeń, z którymi musiałeś się uporać. Pewnie było ich sporo, bo treningi, dieta, zawsze jak rozmawiam z, właśnie z młodymi sportowcami, pytam ich o to i jak sobie z tym radzili, bo to jest no, naprawdę godne pochwały i moim zdaniem też godne szacunku.
No tak, no już od najmłodszych lat to pływanie to jest mnóstwo wyrzeczeń. Kiedy moi rówieśnicy szli, nie wiem, na pizzę, spotkać się razem, cokolwiek razem robić, integrować się, ja musiałem iść na trening. Nie miałem czasu na kolegów, żeby, nie wiem, spędzać czas ze znajomymi, wychodzić do kina, na pizzę. Ja takiego życia nie miałem jako dziecko. Ja jako dziecko wracałem do domu, jadłem szybko obiad, jechałem prosto na trening, wstawałem o piątej rano przed szkołą, żeby iść na trening, trenowałem dwa razy dziennie. Że tak powiem, pełne poświęcenie dla sportu. No, przez to moje życie po prostu wyglądało zupełnie inaczej niż moich rówieśników. No i w tym momencie też moje życie zupełnie wygląda inaczej niż moich rówieśników. Moi rówieśnicy idą na studia, oczywiście ja też poszedłem na studia, ale ja jestem myślami bardziej na Igrzyskach Olimpijskich, Mistrzostwach Świata, Europy, a moi rówieśnicy są bardziej myślami w szkole.
Mhm. Miałeś jakiś taki poważny kryzys, kiedy myślałeś, żeby rzucić to wszystko i jednak stać się takim normalnym chłopakiem, tak jak właśnie twoi rówieśnicy?
Kryzysy zawsze są, ale czy takie poważne to raczej nie. Raczej to są takie małe kryzysy, ja takie, że tak powiem, e, jeden gorszy dzień, wstanie się i powiem, się myśli, a może by to rzucić, po co mi to wszystko.
Mhm.
E, w szczególności to takie myśli przychodzą, kiedy człowiek jest naprawdę zmęczony, już ma dosyć e, naprawdę wstawania o tej piątej rano, wszystko boli, jeszcze zimą, kiedy wstaje się, jest ciemno, zimno, no po prostu masakra. Ale takie po prostu myśli trzeba przezwyciężyć, iść dalej do przodu, nie poddawać się i walczyć o swoje.
Teraz powiedziałeś, że jesteś zawodnikiem A Z S-u. Co to tak naprawdę dla ciebie oznacza? Masz jakieś ulgi na studiach? Klub cię wspiera? Jak to wygląda? Możesz gdzieś trenować, gdzieś nie? Coś więcej ci wolno?
Bycie członkiem A Z S-u daje mi, będę szczery, że daje mi ulgi i ogromne wsparcie.
Mhm.
A Z S to jest, że tak powiem, nie chcę tu tak o pieniądzach mówić i ogólnie, ale mogą mi zapłacić na przykład za fizjoterapeutę, wspierają mnie po prostu w fizjoterapii, w odżywkach, w treningach, w obozach. Wcześniej takiego wsparcia nie miałem, gdyż klub, z którego wychodziłem, nie był to duży klub, był to w małym mieście Konstantynów Łódzki, klub uczniowski.
Mhm.
Tam nie było takich pieniędzy, żeby mi zapewnić możliwość przygotowywania się na takim poziomie, jakim zapewnia mi A Z S.
Okej. Masz jakiegoś idola?
E, idola, idola nie, raczej takiego idola nie mam.
Takiego sportowego, chyba że masz jakiegoś życiowego.
Są ludzie, których, że tak powiem, podziwiam, których obserwuję, e, podpatruję, staram się coś e, dobrego od nich e, wziąć, ale raczej takiego stricte idola, że wzoruję się stricte na tej osobie, to raczej nie mam.
Mhm. Kim są te osoby w takim razie?
No, na, no z pływania głównie, no to Michael Phelps, no to to jest klasyk, Caeleb Dressel, e, też amerykański pływak, no następca Phelpsa, że tak powiem.
Mhm.
E, to jest człowiek, który na jednych mistrzostwach świata zdobywa po siedem złotych medali, bije rekordy świata, no niesamowity człowiek maszyna, można by rzec.
To teraz właśnie myślę, że troszkę w nawiązaniu do, do idola, którego nie masz, ale no czerpiesz z różnych wzorców. Chciałbym porozmawiać o twoim charakterze, bo dużo dobrego można przeczytać w internecie, między innymi o twoim charakterze. Walczak, ale ze spokojną, taką chłodną głową. Mówiłeś, że z tym się chyba urodziłeś, bo taki byłeś od zawsze, to prawda?
E, tak, to prawda. Zawsze miałem taką e, chęć do rywalizacji, taką chęć do walki i chociaż, nie wiem, byłbym ostatni, nawet tutaj mówię o czasach właśnie jak było się w podstawówce na W F-ie, były jakieś sztafety, tam e, jakieś zabawy dla dzieci, to chociaż byśmy, byśmy byli ostatni, to nie było, że się poddawałem, tylko zawsze starałem się gonić i to mi zostało po prostu taka chęć do tej rywalizacji, do tej walki, nawiązywania, e, pokonywania przeszkód, takich po prostu taki, no tak jak mówię o sobie, że jestem takim walczakiem.
Mhm. No właśnie twój trener też w jednej z rozmów wspomniał o tym, że jesteś stworzony do, do rywalizacji w sztafetach. To widać też na razie po twoich wynikach, że w tych sztafetach idzie ci lepiej i szczególnie na, na ostatniej zmianie. To też jest właśnie jakby skutek tego, jakim jesteś człowiekiem, jaki masz charakter.
E, ewidentnie myślę, że tak, <laughs> bo jednak e, wychodząc na start indywidualny, a na start sztafetowy, kiedy wychodzimy e, grupką, tam w cztery osoby wychodzimy za ten słupek i jeden walczy za drugiego, jesteśmy drużyną, to jest, to są takie emocje, które naprawdę wyzwalają w człowieku taką adrenalinę, że czasami jesteśmy w stanie dokonać czegoś, czego może nawet nie byliśmy, w, że tak powiem, nasza fizjologia by nie przewidywała, nie przewidywała tego, że jesteśmy w stanie na przykład popłynąć dany wynik, ale ta adrenalina, ta motywacja, ta chęć, żeby nie zawieść drużyny, samego siebie i wszystkich bliskich jest tak wielka, że płynie się niesamowite rzeczy.
Mhm.
W moim przypadku tak jest na pewno. Nieraz popłynąłem wynik, na który mogę szczerze powiedzieć, że nie byłem gotów, a robiłem takie rzeczy właśnie w sztafetach, że naprawdę.
Mhm. Czyli typowy charakter sportowca. Ta rywalizacja cię, cię strasznie napędza.
Dokładnie.
A jak sobie radzisz właśnie z popularnością? Bo głośno o tobie zaczęło się robić tak dwa tysiące siedemnasty dwa tysiące osiemnasty rok. Yy, Teraz, teraz już no, znowu coraz głośniej, bo tutaj Mistrzostwa Europy, jeden sukces, kolejne Mistrzostwa Europy, kolejny sukces. Yy, nie przeszkadza ci to, że właśnie musisz przyjść, udzielić wywiadu, spotkać się z kimś, <laughs> uśmiechnąć do zdjęcia?
Nie, nie, na szczęście w moim przypadku jeszcze ta popularność nie jest taka przerażająca. E, nie mam z nią kompletnie problemu. To są jakieś, że tak powiem, sporadyczne jak na razie wywiady, jakieś spotkania, ale w ogóle mi to nie przeszkadza, że tak powiem, wiem, że to jest też część bycia sportowcem i, że tak powiem, sądzę, że da się do tego przyzwyczaić.
Mhm. A, czyli sodówka ci nie grozi, tak? Na razie.
Nie, raczej nie jestem typem takiego showmana, co marzy o jakiejś wielkiej karierze w telewizji czy w innych mediach społecznościowych. Raczej u mnie jest problem w drugą stronę, że wiem, że powinienem się bardziej promować w mediach społecznościowych, a ja raczej wolę sobie po cichutku pracować, pracować i pracować na ten sukces, niż tutaj wstawiać te, te zdjęcia, tutaj się tak, że tak powiem, raczej w drugą stronę u mnie jest problem.
Mhm. Rozumiem. Przejdźmy sobie teraz do treningów, yy, treningów w Zatoce Sportu, bo przez chwilę tam pojawił się jakiś problem, yy, nie do końca zależny od ciebie. Yy, teraz jest już yy, wszystko ok? Możesz normalnie trenować?
E, tak, tak. Teraz już jest wszystko okej. No była nieprzyjemna sytuacja, że tak powiem, z, z Zatoką Sportu, z Politechniką. Tutaj, że tak powiem, ja już przeszłość zostawiłem za sobą.
Mhm.
Dla mnie liczy się to, co jest przede mną, moje cele, a to, co się stało, no utrudniło mi to w pewien sposób treningi, przygotowania się, no ale jak widać po wynikach, wynikami się obroniłem. Nawet to nie mogło mi przeszkodzić, żebym nie osiągał swoich marzeń i celów, więc dalej do przodu, a przeszłość zostawiam za sobą i tyle.
Jak wygląda dzień z życia y, reprezentanta Polski w, w pływaniu? Jedno to właśnie ten dzień z życia, a drugie taka rzeczywistość. Czy, czy możesz liczyć na, na wsparcie osób z zewnątrz, właśnie mam na myśli tutaj fizjoterapeutów, być może jakiś dietetyk, trenerzy.
Mhm.
Macie cały taki sztab ludzi, którzy, którzy są odpowiedzialni za wasze przygotowanie?
Będąc tutaj w domu na miejscu, że tak powiem, e, kiedy nie ma zgrupowania kadrowego, raczej jesteśmy zdani na siebie. Jest mój trener, z którym trenuję, ale jeżeli chodzi o fizjoterapeutę czy coś, no to tutaj już, że tak powiem, działam z klubem.
Mhm.
Tak samo z odżywkami działam z klubem. E, całe to wsparcie dostaję od A Z S-u, e, będąc tutaj na miejscu. Za to kiedy jesteśmy już na jakimś zgrupowaniu takim e, stricte kadrowym, że są wszyscy trenerzy kadrowi, jest cała po prostu, no cała kadra, że tak powiem, pływacka, no to mamy ze sobą zawsze fizjoterapeutę, który zawsze pomoże, Trenerzy są, jest trener koordynator, no i my. I to w sumie cała ekipa kadry na obozach. Raczej dietetyków ze sobą nie wozimy, w ogóle takiej osoby raczej nie ma w związku.
Mhm. To teraz dzień z życia yy, sportowca. Dzień z twojego życia. Pobudka rano i co dalej?
Pobudka, szybkie śniadanie, jadę na pierwszy trening. Na basenie spędzam około dwóch godzin od rana, potem wracam na drugie śniadanie. Później to już zależy, jak wygląda dzień, bo to każdy dzień jest troszkę inny.
Mhm.
Czasami mam czas na tą drzemkę, że tak powiem, między treningami, żeby się zregenerować, odpocząć, a czasem no, trzeba pozałatwiać parę spraw, coś zrobić i wtedy nie ma czasu na taką drzemkę. Później obiad, jadę na popołudniowy trening, też spędzam na nim około dwie, dwie i pół godziny. Wracam z popołudniowego treningu, jem kolację, no i to jest taka chwila, że tak powiem, dla mnie wieczorem, że tam chwila relaksu, mogę odpocząć, posiedzieć z rodzicami, czasem może wyjdę ze znajomymi, coś zjeść na kolację zamiast w domu, ale to raczej rzadko, raczej wolę porządnie najeść się w domu i wcześniej pójść spać, bo to jednak trzeba z samego rana wstać i potem cały dzień być na nogach.
Mhm. Treningi, treningi tylko na basenie, czy jakieś takie ogólnorozwojowe też wchodzą w grę?
E, Nie, nie. Rano zawsze jest na basenie, a po południu jest woda lub siłownia.
Mhm. Wybiegnijmy teraz trochę w przyszłość. Cel na dwa tysiące dwudziesty rok jest jeden, jasny.
Jeden jasny, dostać się na Igrzyska Olimpijskie.
Kiedy pierwsza próba?
Pierwsza próba na początku kwietnia w Sztokholmie na zawodach Swim Open.
Masz y, jakiś taki plan awaryjny w razie czego? Może nie powinienem o to pytać, no ale już zadałem to pytanie.
No, <laughs> nie, że tak powiem, plan awaryjny to są Mistrzostwa Europy, które odbędą się w Budapeszcie.
Mhm.
One są jakoś w czerwcu prawdopodobnie, tak mi się wydaje.
Mhm, mhm.
I Mistrzostwa Polski seniorów, które odbędą się w Lublinie w maju. To jest ostateczna już próba, że tak powiem, dostania się na igrzyska, bo to jest już ostatni termin wtedy.
Okej. No i później igrzyska. Masz jakiś cel? No bo zakładamy, że uda Ci się zakwalifikować. Myślimy optymistycznie, zresztą chłodna głowa, tak jak w Twoim przypadku często bywa, ale właśnie tutaj przygotowując się do tej rozmowy, wymyśliłem sobie pytanie, jaki wynik by Cię zadowolił w Tokio?
Mhm. Jaki wynik? E, rekord życiowy. Dla mnie najważniejsze każdego sezonu, nie mówię sobie jakby dokładnie co do setnej, jaki wynik chcę popłynąć, tylko chcę robić rekordy życiowe.
Mhm.
Jak na razie
Czyli miejsce to też jest taka sprawa chyba drugorzędna w chwili obecnej.
w chwili obecnej miejsce jest o, sprawą drugorzędną. Jak na razie jestem młodym zawodnikiem i najbardziej mi zależy, żeby, żeby cały czas był postęp i cały czas iść do przodu.
Mhm.
Jaki ten postęp będzie? Oczywiście, że bardziej się ucieszę, jeżeli ten postęp będzie większy, ale najważniejsze dla mnie jest, żeby ciągle była ta progresja, żeby nie stanąć w miejscu.
Twój trener mówi, że szczyt formy i Twoich możliwości przyjdzie na te kolejne igrzyska, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
Yy, wystarczy ci cierpliwości do tego, żeby się tyle czasu przygotowywać na te, no myślę, może nie jedne, jedyne zawody, ale właśnie no to jeszcze cztery lata przynajmniej.
Tak. Y, tutaj jest to, co ludzie często mylą.
Mhm.
Y, Olimpiada to jakby nie są same zawody. Olimpiada to są te cztery lata y, przed igrzyskami.
Dokładnie. Tak.
Same to, co ludzie potocznie nazywają olimpiadą, to są igrzyska olimpijskie. To jest właśnie jakby to podsumowanie tych czterech lat. I do olimpiady nie przygotowujemy się rok, pół roku, miesiąc, dwa miesiące, tylko przygotowujemy się cztery lata, a czasami przygotowujemy się całe życie.
Mhm.
Dlatego wiem, że zapału mi na pewno nie zabraknie, bo poświęciłem już, no mogę śmiało powiedzieć, że połowę życia, nawet większość niż połowę życia poświęciłem na sport i zamierzam poświęcić drugie tyle, żeby spełnić swoje marzenia i cele. Są one tak silne, że wiem, że tej motywacji na pewno nie zabraknie.
To jakie są te marzenia i cele? Czy jakiś główny taki cel, do którego dążysz, po którym poczujesz się spełnionym sportowcem? Takie pytanie na koniec.
Medal olimpijski. Ewidentnie jest to dla mnie medal olimpijski.
I indywidualnie czy w sztafecie?
Indywidualnie.
Czyli celujemy w medal indywidualny podczas Igrzysk Olimpijskich.
Tak. Nie mogę powiedzieć kiedy, ciężko to przewidzieć. Może w dwudziestym, może dwudziestym czwartym, może dwudziestym ósmym, kto wie, zobaczymy.
No jeszcze sporo tych imprez przed tobą.
Mam nadzieję, że jeszcze na nie jednej igrzyska pojadę, że na jednych się nie skończy, tylko na pewno, e, że tak powiem, załapię parę razy e, się na igrzyska. Ale no, mój główny cel, że tak powiem, taki życiowy, to jest medal olimpijski. W momencie, w którym zdobędę ten medal olimpijski, myślę, że będę mógł poczuć się spełniony i że e, to, co robiłem, miało sens i, że tak powiem, no czuję się w stu procentach spełniony życiowo.
Mhm. Rozumiem. Okej, no to cóż, pewnie na koniec yy, życzyć Ci przede wszystkim zdrowia, bo to najważniejsze. O głowę, to nie ma się co martwić. <laughs> Trener też Cię pewnie tam mocno przypilnuje, także bardzo Ci dziękuję za, za to spotkanie. W imieniu całej redakcji myślę, że wszystkich naszych widzów też życzę Ci zdrowia i powodzenia.
Bardzo dziękuję.
Yy, cóż, zachęcamy Was oczywiście do yy, śledzenia dalszych losów Kuby w, nie tylko w trakcie olimpiady, ale mam nadzieję też w trakcie Igrzysk Olimpijskich. <laughs> A Was zachęcamy do lajkowania, komentowania i udostępniania tego wideo. Widzimy się w kolejnych tygodniach w TuŁódźTuSport, rozmowach tygodnia. Do zobaczenia.